Halo, halo. Wszystkim z rana. Rafał z tej strony. Wczoraj w nocy w Komańczy zero wiatru, a teraz zaczęło naprawdę konkretnie wiać. Nie wiem, czy widzicie, ale tak wygląda szlak. To jest szlak. Widzicie generalnie połytki śniegu i co chwila się zapada człowiek w jakąś dziurę pozostawioną przez tego, kto szedł wcześniej. A tym bardziej, że warunki jeszcze z tego, co słyszę na razie, słoneczko świeci, ale już na horyzoncie widzę chmury. Teraz naprawdę mocno wieje, a jesteśmy na wysokości, no nie takiej wysokiej wcale. A przecież na odkrytych połoninach jest gorzej. No i jeszcze ten wiatr ma się wzmóc, więc nie wiem, czy w ogóle mnie słyszycie, bo wieje coraz mocniej. Muszę na chwilę znowu wyciągnąć rękę z rękawiczki. Tak więc tak to na razie wygląda. Pozdrawiam, trzymajcie kciuki, bo jeszcze będzie na koniec dosyć ostro z tego, co widzę. Hej! No i takiego właśnie wyzwania po prostu chyba potrzebowałem, żeby było nie za łatwo, nie za krótko, bo lubię długie dystanse i te wszystkie wymagania GSB właśnie spełnia.
Chyba w tej chwili najbardziej popularny i najbardziej oblegany szlak w Polsce. I to nie tylko przez samych turystów, ale w głównej mierze przez biegaczy, przez ultrasów, którzy czują taką chyba wewnętrzną potrzebę, żeby wyruszyć i zmierzyć się z tym szlakiem.
Zrobiła nam się zima dzisiaj, zgodnie z planem. No trochę się inaczej to wygląda, jest biało, fajnie, kurczę, jest biało. Dzisiaj mamy normalną zimę. No i co? Nie będzie łatwo, nie? Będzie trzeba, kurczę, cisnąć.
Według mnie to jest taka kwintesencja właśnie biegów ultra, nie? Że robisz coś takiego samemu, czy to ze wsparciem, czy nie, oczywiście różne formuły, ale to jest taka kropka nad i, nie? Żeby robić coś takiego ultra.
No nie jest źle, tak jak tyle na razie tyle co spadło, to jest ok, pewnie wyżej jest trochę więcej tego.
Zima to zima, no.
Paweł Pabian zrobił najlepszy zimowy wynik, kilka dni temu skończył. Jest jeszcze lepszy wynik Krzyśka Kośnego, z tym, że Krzysiek robił swoją próbę z użyciem nart, ale właśnie to są dwa wyniki, które gdzieś tam po prostu są dla mnie punktem odniesienia. No i spróbuję właśnie z którymś przynajmniej z nich jakoś się zmierzyć. Ale przynajmniej się chwilę ogrzać, nie? Fajnie by było dolecieć gdzieś tam do Marka Wyszczawin, no ale czy to będzie realne, to zobaczymy. Kubalonka, 2 godziny. Barania Góra, 5 godzin. No mam nadzieję, że szybciej.
Myślę, że w zimie jest jakby no ten problem, że ten śnieg, prawda? Jak jest duży śnieg, że trzeba torować, no to nie pobiegniesz, tak? Nie pobiegniesz. I się okazuje, że w lecie robisz jakiś dystans w przeciągu właśnie 2 godzin, a tu się okazuje, że to ci zajmuje pół dnia albo więcej.
Widok jest piękny. Ostatnio jak byłem, to było jednak troszkę lepiej. Tutaj pewnie można sprawdzić, jakie góry widzimy. Lecimy dalej. Do zobaczenia. O kurwa. Mokro. No i właśnie kurczę się zrobił kopny śnieg, to bardzo ciężko po nim biegać, tylko chwilami można podbiegać. Chcecie wiedzieć, jak jest? O tak jest. Dzisiaj tak jest. Wczoraj tak nie było. Wczoraj sypał cały dzień śnieg. Było głównie pochmurnie. A dzisiaj mamy nagrodę. Teraz już coraz więcej przejaśnień i zapowiada się, że do końca dzisiejszego dnia i jutro może być właśnie tak. Tak więc ja sobie podbiegam. Tam, gdzie można, sobie podbiegam. A było sporo torowania. Sporo zasp nawianego śniegu. Nieprzetarty szlak. Ale teraz już się pojawiły ślady i jest przyjemnie. Trzymajcie się, lecimy w stronę Babiej. Na Babiej wesoło, jak zawsze, nie?
Mi ją porwie wiatr. Halo, halo. Nadajemy prosto z Babiej Góry, z Diablaka. Na chwilę wychodzi słoneczko. Chwila mi się pojawia, wiecie, tak na parę sekund robią się przejaśnienia, ale nie ma co tutaj za długo siedzieć, bo jest zimno, naprawdę jest zimno. Kurde, widzisz, minuta. Z metr śniegu jest, tylko nie widać tego. Ale jak się wpadnie w dziurę, to wtedy widać. Słuchajcie, niedługo Jaworzyna Krynicka i będzie połówka. Tak więc, skoro wieje, gdzie najbardziej wieje w Gorcach? No na Lubaniu najbardziej wieje w Gorcach, ale dzisiaj mamy piękną pogodę. Kto poznaje budynek? Jestem na Jaworzynie Krynickiej. I wiecie co? Teraz już zostało tylko z górki. Połowa za nami. I teraz każdy krok to będzie bliżej domu. Pada śnieg. No tak już dobrych kilka centymetrów napadało. Tak więc robi się ciekawie. Zima nie odpuszcza. Uważaj na misie. Wiecie co? Właśnie wczoraj, kurczę, nie wiem, czy nie widziałem tropu misia. Tutaj jest fajny zbieg, trzeba troszeczkę pocisnąć do tej Krynicy. Kończymy Beskid Sądecki. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Hej!
Blonde hair, blue eyes, violin in black and white. Short skirts, tight pants, clean shoes, won't deliver the news.
Ciężko w ogóle nie widać szlaku, ciężko się nawiguje, szczególnie po nocy. Jedna doba bez snu, czy dwie doby bez snu jeszcze są do zrobienia, ale później to wszystko się nakłada i ten brak snu i to notoryczne zmęczenie, które po prostu narasta i potęguje też pojawiające się od pewnego momentu pytanie, po co tak właściwie to robię, po co tu jestem i przecież mógłbym robić dużo ciekawszych, przyjemniejszych rzeczy w życiu. No ale koniec końców właśnie trzeba z tymi myślami gdzieś tam powalczyć i je przezwyciężyć, bo no dobrze wiem, że mimo wszystko ta satysfakcja, która jest na mecie, jeśli się do niej dotrze, no to przewyższa to wszystko. Jesteśmy w bazie namiotowej w Regietowie, za Kozim Żebrem. Otwarta jest taka szopa tutaj. I z chłopakami nocujemy w tej szopie. O, pokażę wam, taka tutaj szopa z paletami. Opcja z namiotem dzisiaj nie wchodzi w grę, ponieważ wokół szopy mamy świeże ślady misia. <laughs> Godzina za 15 12. W sam raz, żeby zawinąć się w śpiworek. No, a jutro wstajemy raniutko. No i co, lecimy dalej przez Beskid Niski.
Oh my good Lord, what a feeling. All of this joy I've been stealing. We all need someone, someone that can make us believe. So call me a man on a mission. I'm guilty by my own admission. Locked up, but I break free. No chains could ever take me. Can't stop, Stop, don't stop now. Stay just a bit longer. We can talk about it later. Hold me a little closer. Can't stop, won't stop, don't stop now. You are my soul, my religion. You were my best decision. Whatever it takes, I'm ready to break my own rules. Next to you, nothing else matters.
Mój stolik. Przy kominie. <laughs>
Now my whole world has been shattered. Baby, I can't sleep. Been chasing my heartbeat. Can't stop, won't stop, don't stop now. Stay just a bit longer. We can talk about it later. Hold me a little closer.
No to miał niezłą chatę. Ja myślałem, że to kurczę pustelnia, to wiesz, jakaś taka budka, a ty kurczę miał chatę wywaloną w kosmos. Tak to sobie można mieszkać.
Can't stop, won't stop, don't stop now. Can't stop, won't stop, don't stop now. Don't, don't, don't stop now. Stay just a bit longer. We can talk about it later. Hold me a little, just a little closer. Don't stop now.
Od samego początku, od pierwszego dnia mieliśmy opady śniegu i to dosyć takiego gęstego. No i na początku to oczywiście cieszyło ten śnieg, że pada, pada, o, w końcu przynajmniej będziemy mieli fajne plenery, będzie bajkowo, zimowo. No a na sam koniec była taka naprawdę zła, zła zima.
Bieszczady potrafią, tak jak zresztą każde góry, zmienić się w przeciągu kilku minut i z potencjalnie fajnych warunków może się zrobić naprawdę bardzo trudno.
Fragment z Cisnej do Smereka, który właśnie z Mariuszem Wetchaczem robiliśmy, no to myśleliśmy, że to będzie w miarę łagodne przejście, no ale już wtedy zaczęło być ostro. I tak trochę się zdziwiliśmy, że aż tak ostro. To miała być przygoda, a nie igranie z własnym bezpieczeństwem.
Ja wiem, że to nie są Himalaje i tak dalej, tylko z drugiej strony góry to są góry. I do gór trzeba mieć naprawdę wielki szacunek i duży respekt. Z jednej strony nie wolno się ich bać, bo nas zjedzą, ale z drugiej strony no, trzeba mieć jakąś dozę takiej roztropności.
I już wiedzieliśmy wtedy, że na Połoninach się dzieje. Trochę jak Eskimosi wyglądaliśmy na górze i trzeba było powalczyć trochę z tymi warunkami.
Natomiast Rafał jest takim biegaczem, który jak wie, jaki ma cel, to po prostu do niego dąży, tak? Pomału go realizuje, krok po kroku.
Słuchajcie, no kiedyś tam rzuciłem hasło, że fajnie by to było zrobić 179 godzin, tam 179 godzin z hakiem jest obecny, nazwijmy to, rekord zimowy. Zostało ile? 6 godzin, dobrze liczę? Tak więc co? Chłopaki mówią, że przyjmujemy zakłady, czy się uda, czy się nie uda. Tradycyjnie, jak to u mnie, końcówka musi być, no, emocje do końca. Człowiek będzie wiesz, dół melioracyjny.
Czy GSB zmienia ludzi? Wiesz co, ja myślę, że to nie chodzi o GSB. GSB to jest, wiesz, zbiór jakichś liter, umowna nazwa, jakiś symbol tego przejścia, tej zmiany, jaka się w nas jako ludziach, jako jednostka może dokonać. Właśnie wtedy, kiedy wyjdziemy poza tą strefę ciepłego mieszkania.
To nie jest tylko dotarcie z punktu A do B, ani też nie można podchodzić do tego jako stricte do wyzwania sportowego, bo w pewnym momencie przychodzi taki moment, że się otwiera pewna przestrzeń taka duchowa człowieka.
Więc siłą rzeczy, jeżeli ty nadal jesteś w stanie, pomimo tych przeciwności, gdzieś, wiesz, napierać do przodu i czujesz wciąż z tego satysfakcję i pomimo tego, że boli i nieraz przeklinasz to i chciałbyś to rzucić, ale wciąż przesz, no to nie ma takiej możliwości, żeby coś się w tobie nie zmieniło po tym, jak już to ukończysz, tak?
Oczywiście fizyczność zawsze ogranicza w pewnym momencie, ale jakby nic nie robi się poza zasięgiem, tak? Możesz jakby przyłożyć się do wszystkiego i przynajmniej spróbować, tak? Ale nie zakładasz z góry już, że nie, to jest nie do zrobienia.
Tak, drodzy Państwo, troszkę to nie do wiary, ale godzina 16, sorry, 16? No tak, 16. 16:29. Rafał Kot melduje się na drugim końcu. Doleciałem z Ustronia do Wołosatego zimą. I bardzo chce mi się teraz piwa napić. Tak więc 7 dni i ten ósmy, niecały. I jestem tu, gdzie jestem.